Mamy nasz pierwszy film i to nie jest short, to będzie film i w tych filmach będę Wam z bliska pokazywała nasze produkty, do których będziecie sobie mogli zawsze wrócić. W tym naszym pierwszym filmie może zajmiemy się spodniami, no bo spodnie to jednak jest produkt gdzieś tam, który cały czas się przewija i chciałam Wam powiedzieć, że wszystkie nasze spodnie, jeśli chodzi o te spodnie jeansowe, rozmawiamy o spodniach jeansowych, będą z takiego miękkiego jeansu, to nie będzie sztywny jeans, który będzie gniótł, gdzieś tam uwierał i obcierał dzieciaki, tylko to będzie miękka dresówka poddana dekatyzacji, dzięki czemu mamy taki, słuchajcie, efekt jeansu. I teraz każde nasze spodnie będą na gumce w pasie. Nie mamy spodni z guzikami i z zamkami. Gumeczka pozwala dzieciaczkom się szybko ubrać, te spodnie są wygodne, nie trzeba wiązać tam sznurków, które się plątają nam zawsze na supeł, bo większość dzieci w wieku do 7-8 lat jednak nie umie sobie zawiązać kokardki i po prostu gdzieś później jak ścisną, no to ta gumka, ten sznurek uwiera w brzuszek. Dlatego nasze spodnie jeansowe wszystkie będą na wygodnej gumeczce w pasie. Wszystkie nasze spodnie, słuchajcie, mają ściągacze. Są mięciutkie, są elastyczne jak dresy, także i do przedszkola, i do szkoły, i na jakieś takie bardziej wizytowe wyjścia te spodnie będą idealne. Wzięłam sobie tutaj trochę więcej, żeby Wam pokazać, jak te nasze dżinsy się poddają i jakie one, żeby Wam pokazać, że one faktycznie są miękkie. Zobaczcie, nie ma w ogóle porównania do sztywnych jeansów. To jest dresiak, który wygląda jak jeans i będzie taki fajny nawet po prostu do koszuli. Są ściągacze, zobaczcie, ściągacze również są elastyczne, także nóżka łatwo będzie dzieciaczkom przechodzić. Gumeczka pozwoli szybciej się ubrać, nawet maluszkom, bo spodnie mamy od rozmiaru 104, także dla takich trzylatków już te portasy będą ok. Nogawki są uciągliwe. Wszystkie nasze spodnie, przez to, że są na gumeczce, słuchajcie, będą pasowały też na szczupłe dzieci. I wszystkie te nasze jeansowe portasy znajdziesz w naszym sklepie www.fifisklep.pl. Do zobaczenia!